Halo Włodku, halo Włodku, wydaje mi się, że znalazłem. Mogę już zacząć tą transmisję. A właśnie to jest sobie prawdziwek. Prawdziwek i jakieś cyferki. czterysta siedemdziesiąt osiem. Czyżby to był numer tego prawdziwka w tym lesie? No nie, to chodzi o ten rezerwat, który mam przed sobą. Rezerwat Barcza. czterysta siedemdziesiąt osiem. Do zobaczenia. To tereny chronione od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego. czternaście i ponad pół hektara chronione. Teren po byłej kopalni kwarcytów, a właściwie piaskowców kwarcytowych. Te wyrobiska zalane są wodą i tworzą co najmniej trzy jeziorka. Na szczycie skarpy, na brzegu ja się znajduję, jakieś piętnaście, może dwadzieścia metrów do źró-, do zwierciadła wody, a głębokość tych jeziorek to około dwudziestu metrów. Te piaskowce, te piaskowce kwarcytowe wydobywane tutaj, no, utworzyły takie doły i teraz mamy jeziorka. Jest jeziorko Baryła, przy którym ja się znajduję, jest jeziorko Byk, którego będę chciał, które będę chciał znaleźć, i jeziorko Rampa, które jest zarośnięte. Te skały to dewońskie skały osadowe, a między nimi około czterysta milionów lat się datują. A między nimi są takie zielone warstwy popiołów wulkanicznych, tufity. Dokładny, dokładna wskazówka, że te tereny były w zasięgu aktywności wulkanicznej. Jeszcze jeden piękny grzybek, ten bez oznaczeń cyfrowych. I kilka następnych, których nie wrzuciłbym do garnka, na pewno. No dobra, ja sobie jeszcze tu pochodzę, pooglądam. W głowie mi się telepie ta piosenka psa Huckleberry.
In a cavern, in a canyon, excavating for a mine, lived the miner forty-niner and his daughter Clementine. Oh my darling, oh my darling, oh my darling, Barcza reserved. I have to go look for another, and you stay here, sound and safe. To tyle.